Pójdź do Jezusa.
Do niebios bram
Nim tylko
szuka po
pociechy nam, On nas napoi krwią
krwią swoich ran. On, Ojciec, lekarz Pan. Słuchaj, Jezu, gdzie błaga lud.
Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud.
Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem
Msza święta koncelebrowana. Ksiądz proboszcz poleca miłosiernemu Bogu zmarłą siostrę Alodię Sobolewską we mszy świętej gregoriańskiej. Ja modlę się o zdrowie i potrzebne łaski dla księdza proboszcza Jana Machniaka i Michała Tuleja oraz rodziny Panasiuk. Dzisiaj wspominamy w liturgii Kościoła świętych archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. Aniołowie są duchami przeznaczonymi do usług, posłanymi na pomoc starającym się posiąść zbawienie, by im objawić plany Stwórcy, by ich bronić przed szatanem. Rozpoczynając teraz Najświętszą Ofiarę, przeprośmy Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych
I was, bracia i siostry,
o modlitwę za mnie do Pana Boga. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom.
Kłaniamy Cię, błogosławimy Cię,
Wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży,
Synu Ojca,
gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga.
Ojca.
Módlmy się. Boże, Ty z podziwu godną mądrością wyznaczasz obowiązki aniołom i ludziom. Spraw łaskawie, aby na ziemi strzegli naszego życia aniołowie, którzy w niebie zawsze pełnią służbę przed Tobą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł. I już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel braci naszych został strącony, ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali dusz swych aż do śmierci. Dlatego radujcie się, niebiosa oraz ich mieszkańcy. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu i będę sławił Twe imię za łaskę Twoją i wierność, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twoje imię i obietnicę.
Psalm zaśpiewam
Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc mojej duszy. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu.
aniołów, psalm zaśpiewam Panu.
Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich i będą opiewać drogi Pana. Zaprawdę chwała Pana jest wielka.
Wobec aniołów zaśpiewam Panu.
psalm
Alleluja, alleluja.
Alleluja,
alleluja. Błogosławcie Pana wszyscy Jego aniołowie, wszyscy słudzy pełniący Jego wolę.
Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przekonani Słowem Bożym o istnieniu duchów niebieskich, za ich pośrednictwem wołajmy do naszego Stwórcy i Boga. Módlmy się za Kościół Święty, za Ojca Świętego Leona, za naszego arcybiskupa Marka, aby wierni wraz ze swoimi pasterzami umacniali się w wierze dla większej Bożej chwały. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rządzących na świecie, aby Bóg strzegł ich od wszelkiego zła, aby mogli budować pokój na ziemi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecajmy Bogu nasze rodziny, aby na mocnym fundamencie budowały więzi wzajemnej miłości. Ciebie prosimy.
Nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za słabymi, chorymi i cierpiącymi, aby niebiescy pomocnicy, archaniołowie inspirowali ludzi do otwarcia serc na ich potrzeby. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się O zdrowie i potrzebne łaski dla księdza proboszcza, dla Michała Tulei i rodziny Banasiuk. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecajmy Bogu naszych zmarłych, rodziców, krewnych, przyjaciół, szczególnie módlmy się o szczęście wieczne dla siostry Alodii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, aby aniołowie stróże strzegli naszego życia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, wierzymy, że stworzyłeś świat z wielką mądrością. Prosimy Cię, przez swoich aniołów prowadź nas w doczesności i po czasy wieczne przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Gdzie miłość wzajemna i dobro, tam znajdziesz Boga żywego. Jedno nas tu zgromadziła miłość Chrystusa, weselmy się w nim i radujmy. Z pokorą szczerą miłujmy Boga, z czystego serca miłujmy się nawzajem. Gdzie miłość wzajemna i dobro, tam znajdziesz Boga żywego.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, składamy Ci ofiarę uwielbienia i pokornie prosimy, abyś dzięki wstawiennictwu aniołów łaskawie ją przyjął i doprowadził nas do wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy głosili Twoją chwałę, która jaśnieje w aniołach i archaniołach. Gdy oddajemy cześć stworzonym przez Ciebie aniołom, wysławiamy Twoją doskonałość i potęgę. Przez wspaniałość świata niewidzialnych duchów poznajemy, jak jesteśmy, jak jesteś niezmierzony i godny miłości ponad całe stworzenie.
Z radością łączymy nasze głosy z chórami aniołów, którzy przez naszego Pana Jezusa Chrystusa wielbią Twój majestat, razem z nimi wołając.
Święty, święty, święty,
Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna
na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie
Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym arcybiskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, Piotrem i Pawłem, ze świętymi archaniołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze
Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i w ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw
ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze, wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo
i potęga i chwała.
Panie Jezu Chrystu, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z Tobą, pokój z Tobą.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien,
abyś przyszedł do mnie,
ale powiedz tylko słowo, a będzie.
A będzie uzdrowiona dusza.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Amen.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Amen.
Wielbić Pana chcę,
Radosno śpiewać śpieć.
wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest. Wielbić Pana chcę, radosno śpiewać
Śpieć.
wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest. Wielbić Pana chcę, radosno śpiewać pieśń. Wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest.
Módlmy się. Pokornie Cię prosimy, Boże, abyśmy umocnieni chlebem eucharystycznym pod opieką Twoich aniołów czynili postępy na drodze zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I posiął się przez Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi stanie słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkała między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Aby najstarszym zamiętymi Chrystusowi.
Módlmy się, Wszechmogący Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serce Twoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światło niechaj skan świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Chcemy Boga,
Woła miłości Bożej dźwigać pęta, nasza chluba to nasz los.
to nasza błogosław słowa.